Hej, cześć, siemaneczko wam wszystkim, witam was w kolejnym odcinku z Cyberba-, mm, Cyberpunka, nie Cyberbuga. Yy, I tak, yy, musimy tutaj się dostać... O, o. Dobra, spadłem. Yy, musimy się dostać, a czy odnaleźć studio Grifirda i Frederika. Dobra, więc no jakoś trzeba tam do góry dostać się. I zobaczymy.
Przestań się
Właśnie, musimy tutaj się dostać tam do góry. Przeładujmy. Dobra, mamy tutaj załatwionego. Załatwiony koleś. Ja już tylko te fioletowe skiny biorę. O. Amunicja może nam się przydać. To jest normalne. E. Dobra, tędy. I co my tutaj mamy? Gówno i nic, co nie? No nie, tutaj mamy jakąś drzazgę. Amunicję. Tutaj nic nie ma. No dobra, idziemy do góry. Wyłączymy to zdalnie. Amunicja. Jakiś nieśmiertelnik. Czy coś tam. Tu widzę jakieś fioletowe coś. Amunicja. Jakieś buty śnieżne, to ja też nie chcę tego.
Kuźwa szczela we mnie. Wszystko.
Zetnij to.
Pobudka, panowie.
Pobudka.
Co jest? Ochrona!
Nikt nas tu nie usłyszy. Bez nerwów. My tylko montujemy i sprzedajemy, to nie my nagrywamy. Wszystko załatwimy, po prostu powiedz, czego chcesz. Będzie okej.
Dobrze wam idzie ten interes.
Ludzie chcą od nas kupować, to im sprzedajemy.
Tak?
Szukasz czegoś konkretnego?
Słuchaj, jak nie od nas, to kupią od kogoś innego.
Dobra.
Może czegoś naprawdę ostrego? Znajdziemy.
Frederick, my tylko dostarczamy to, na co jest zapotrzebowanie w Night City.
E, czy potrenuję? Okej, no to lecimy stąd. Trzeba opuścić.
Chodźcie, jest zabawa!
Załatwiony, załatwiony. Mokacino ma. O, mogą być te wzmocnione buty. Tu coś było? Eee, antybakteryjne, coś tam. Dobra, opuszczamy ten teren. Eee, aha, tutaj musimy do skrytki osiemdziesiąt metrów zanieść i będziemy mieć gotową tą misję jedną. I będziemy mogli się przenieść do Chinatown. Albo gdzieś tutaj w pobliżu. Dobra. Misję mamy gotową, więc no cóż. Tutaj już nam wszystko zostało. Znaczy nie. Chyba nie. Tu musimy jechać. Dobra, ale ja my się przeniesiemy po prostu, bo nie będę...
Vi, dobra robota. Miejmy nadzieję, że dzięki twojej pomocy uda się złapać tego skurwysyna, który to zrobił. Zamykam kontrakt.
No. Dobra. To ty zamykaj kontrakt, a ja se muszę się telepnąć tutaj. I zobaczymy. <clears throat> Więc mam nadzieję, że wam się podoba ogólnie ta seria cały czas. Więc zostawcie łapeczkę. Pamiętajcie o tym. Dużo to daje. Więc okej, no weźmiemy teraz, e, załatwimy następną misję, następny kontrakt jakiś i powolutku będziemy szli do końca, więc no my jesteśmy tutaj teraz.
I musimy się dostać tutaj. Rozbój w toku. Po drodze będziemy mieć coś? Tak, kontrakt. Kłopotliwi sąsiedzi, ale tutaj też mamy rozbój. Okej, więc najpierw polecimy tutaj na rozbój. Tylko tak, żeby tutaj się do rozboju dostać, no to trzeba tutaj po schodach wejść. Okej. No tędy możemy, dobra. No i szybko załatwiony ten rozbój. Nawet. Ciekawa broń. Dobra. Więc mamy już kolejne zrobione. Kolejny rozbój, tak? Rozbój załatwiony? Załatwiony. Więc tak, trzeba będzie tutaj dojść. Po drodze wsiąść te dwa rozboje. Tutaj to. Więc jest co tutaj teraz robić. Aj, policja mnie goni? Myślałem. Yy. No bym sobie przeładował. Więc kłopotliwi sąsiedzi. Tutaj mamy taką misję. Gdzie tu się wchodzi?
Słyszałaś, co się wydarzyło pod piątką? Znów ją pobił? Nie, zabiła go, zastrzeliła. Co ty gadasz? Jesteś pewna? Anka spod szóstki wszystko mi opowiedziała.
Aha, czyli muszę tędy tutaj przejść jakoś.
Headshot biacz. Euro, dolary to zawsze biorę. O, coś nowego. Aha, oddal się od automatów. No ale ja bym chciał jeszcze tutaj posprawdzać ogólnie. Czy nie ma czegoś fajnego. Dobra.
O to chodziło, jednego tygryska mniej. Dziękuję za rozwiązanie problemu. Zamykam kontrakt.
No i gites. Więc mamy już ten kontrakt załatwiony. Więc lecimy po kolei. Tu, tu, tu. Ten se... A ten od razu też weźmiemy. Ten, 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 ten. Dobra. Więc jest co tutaj robić teraz, tak szczerze. <clears throat> W końcu jakieś misje takie szybsze. dwieście metrów do tego kontraktu, więc no jest kawałek, ale to już no to już praktycznie jesteśmy przy tym. O kurde, spadłem. No i to ma tak masakrycznie spadłem. O, płyta winylowa.
A weź się.
No dobra, tędy, tędy.
No wychyl się. Ale hedzik. O shit. Pan ty masz, chłopie. Ej, co się stało? Ale ścinę miałem. W dupie. Co tu mamy? Jakiś kask.
Słuchaj!
<clears throat> Zero kasiory.
Nie będzie tak źle.
No tutaj była już. Jezusie, ile kasiory.
Gdzie jesteś?
W dupie, panie Henryku. Fioletówki możemy wziąć. O, jaka fajna broń.
Słuchaj, dasz nam kilka nazwisk na papier i nie będzie tak źle.
Fioletowy skin. Dziękuję. Więc to mamy załatwione.
Jak wyjdziesz sam, to nie będzie tortur. Obiecuję.
No. Dobra, więc już mamy tutaj kolejny zrobiony. Dobra, to lecimy tutaj po kolei. A, tutaj bym to mógł zrobić, no ale ja chcę tutaj po kolei to zrobić. Więc co? Cofamy się. Je, jeszcze auto mnie potrąciło. Tym, tyrym, tym, tym, tym.
Nie byłam tam sama. Rozumiem sytuację i biorę na siebie tyle odpowiedzialności, ile mogę. Mhm. Mhm.
Uwielbiam się napierdalać!
Pokażemy ci takie tortury, których nie znasz!
Dobra, giń. Jezu, zestrałem się prawie. Hmm. Czy tu coś może być? Jakieś eurodolary na pewno są. Dobra, wyszliśmy już na prostą. Więc tu już mamy załatwione, teraz po kolei trzeba. Nie, tutaj najpierw. Dobra, więc dzisiaj tylko rozboje będą <laughs> chyba, jak z tego wychodzi. E.
No to ma...
No. No i gites. Możemy lecieć do góry. Ja już nawet nie przeszukuję tych ciał, bo to już czasem nie ma sensu. Eee, tamtędy miałem lecieć. Wzdłuż. Tu chyba mamy nasz dom? Nie, zdaje mi się. No, mamy. Dziękuję. Strefa czysta. Co to za wachlarz? Czy tak sprawdzam, czy czegoś tutaj nie ma jakiegoś... Ale rzadkie rzeczy i tak dostajemy. Dobra. Więc wypad stąd. Mamy tutaj zabezpieczone, więc lecimy jeszcze to zrobić. Jeszcze mamy tutaj trochę do robienia. To, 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 to jakieś tutaj jakieś... No trochę tego tutaj będzie. Później przejdziemy tutaj. A później tutaj. Tak będziemy powoli szli do przodu. Tutaj tylko są kupienie pojazdów praktycznie, no i rozboje. No ale... Trzeba pozakańczać wszystko. No. Tutaj jest... E? Tutaj jest jakiś rozbój?
Dobra, mamy załatwione. Nie chce mi się tam schodzić, żeby zobaczyć, czy tam są bronie. Ale widzicie, takie poboczne rzeczy jeszcze też robię. A... Co ja mam tutaj skręcić? Z tego wychodzi. Wystawiono list gończy, nagle policja się zrespiła. Tylko najpierw te dwie... Dwie gwiazdki muszę najpierw zgubić. No mnie załatwią, co nie? No, policja, spadaj. O, dziękuję. Teraz możemy się cofnąć i wskoczyć do tego wiru walki. Oj, no widzicie, co się dzieje. No, dobra. Teraz mogę tutaj walczyć. Cyk, cyk. I rozbój w toku gdzieś.
Poprawię cię, kutasie! Nie tak, no kurwa!
Kabum! Wow. Trochę tego było.
Dziękuję.
Dobra, miał celownik. Tutaj jest jakiś fioletowy, fajny skin. Cordora. Bo co to jest? Jezu, gówno widać, nie? Ale chyba już to zrobiłem. Tak, tak, dobra. Więc w następnym odcinku zrobimy sobie to. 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 I coś jeszcze to i to. Dobra. Więc, kochani, to już wszystko na dzisiaj, więc nie zapomnijcie o łapce w górę, no na dole komentarz, no i subskrypcję. Trzymajcie się. Cześć.